Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam. i Jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc odwiedzając sklep partnerski Kiluminati Wear, który oferuje odzież literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy Kiluminati Team. Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy Kiluminati Team.